Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne strzelce w czytaniu ogólnym miesięcznym na wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co się wydarzy u Ciebie w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z, moim, z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane strzelce, ja już nie przedłużając przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie przekaz główny, czyli to, czego możecie się spodziewać w zbliżającym się miesiącu wrześniu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny, natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej kwestii, do danej sytuacji. Zaczynamy sobie, moi kochani, kartą Księżyca. Tajemniczo się zrobiło, troszeczkę mistycznie. Zaraz wam powiem, o czym ta energia mówi. Szóstka mieczy, dwójka kielichów. W tle trójka pentakli, królowa buław. W tym miesiącu ona się bardzo często pojawiała. I u Trygonu Ognia i nie tylko. U was też jest ona obecna. Zaraz będziemy sobie tłumaczyć, o co w tym wszystkim chodzi. A z kielichów. Ciekawe jest to czytanie. Będziemy zaraz sobie oczywiście analizować krok po kroku. Mamy kielichy i to dobre kielichy. Są dobre i złe kielichy. Myślę, że jeżeli śledzicie już trochę czytania tarotowe, to macie tego świadomość. Jako rada, moi kochani, szóstka pentakli.
Ok, od początku. Zaczynamy sobie kartą Księżyca, kartą Szóstki Mieczy i kartą Dwójki Kielichów. Karta Księżyca, moi kochani, z jednej strony jest to karta wychodzących tajemnic, też pewnej prawdy, natomiast po drugie jest to karta intuicji. Tutaj też w karcie Księżyca bardzo często dowiadujemy się nowych rzeczy, o których nie mieliśmy wcześniej pojęcia, ale tu jest jakaś ciekawa sprawa, bo zazwyczaj wychodzące tajemnice, muszę to powiedzieć, już troszeczkę tych czytań zrobiłem, tak, zrealizowałem i zazwyczaj po tych tajemnicach jest, pojawia się jakiś chaos, tak, raczej one przynoszą negatywne rozwiązania. Tutaj jest inaczej, bo mamy obok szóstkę mieczy, a szóstka mieczy to może być po pierwsze karta, inaczej, to jest karta na wypłynięcie na spokojniejsze wody. Może mówić o albo o mobilności, tak, czyli o jakimś wyjeździe, może na wyjeździe czegoś się dowiecie, um, albo coś sobie uświadomicie, albo przez jakieś, jakąś tajemnicę gdzieś pojedziecie. Natomiast druga rzecz, ta karta mówi o uspokojeniu myśli, o, uspokoje, o uspokojeniu sytuacji albo jakiejś relacji. Natomiast ostatnia energia, czyli dwójka kielichów, jest kartą bardzo często przeprosin, bardzo często jest to karta ręki wyciągniętej, dłoni wyciągniętej na zgodę. Bardzo często jest to karta też pewnych wyzwań, tak? Karta wytłumaczenia sobie trudnych kwestii. Tak jakby karty tutaj na ten miesiąc wskazywały, że jeżeli chodzi o jakąś relację, to nastąpi spokój. Może być tak, że z kimś dla was bliskim, nie wiem, członkiem rodziny, e, przyjacielem, przyjaciółką, nawet współpracownikiem, w tym miesiącu sobie coś powyjaśniacie. Inna sprawa, że karty tutaj mogą pokazywać, że ktoś na przykład w ostatnim czasie, nie wiem, do was się nie odzywał, gdzieś jakaś relacja była zawieszona, ktoś zachowywał się dziwnie, były jakieś nieporozumienia, niedomówienia, tak jakby ktoś się trochę izolował, coś przed wami ukrywał. Karty mogą pokazywać, że w tym miesiącu ta osoba wytłumaczy swoje działanie. Bo karta Księżyca, tak jak wcześniej już powiedziałem, to są tajemnice wychodzące na światło dzienne. Tutaj mamy kartę uspokojenia sytuacji, a tutaj mamy kartę pojednania. Karty też mogą wskazywać na to, że ktoś w ramach e, rozwijania relacji, nie wiem, czy to będzie partner, czy to będzie ktoś z waszych przyjaciół, z waszych znajomych, w ramach tego, żeby ta relacja się rozwijała, rozwijała, zaproponuje wam jakiś wspólny wyjazd, wycieczkę, wypad, czego wy się wcześniej nie spodziewaliście. Bo tutaj może być karta, karta tajemnicy, to może być właśnie pewne zaskoczenie także.
Więc karty tutaj by wskazywały w tym miesiącu czyjąś wyciągniętą rękę na zgodę, bądź deklaracje albo miłe słowa związane z relacją i także, tak jak wcześniej już powiedziałem, jakąś wyprawę, jakiś wyjazd z tym związany. Karty też mogą tutaj wskazywać, że w czasie jakiegoś wyjazdu, wypadu, hmm, okaże się, że pewna osoba jest wam bliższa niż przypuszczaliście. Ciekawy jest tutaj naprawdę ten miesiąc, bo, bo tak jak mówię, jestem trochę zaskoczony, bo zazwyczaj jak mamy kartę księżyca, to potem się, wiecie, pojawiają różne takie y, energie typu mag, typu wieża, y, typu as mieczy, które świadczą raczej o rozstrzygnięciach negatywnych, tak? Ktoś coś ukrywa, to potem wychodzi, jak wychodzi światło, y, prawda, na światło dzienne, to się robi chaos, to potem są nieporozumienia, różne konsekwencje tego i jest negatywnie. Tutaj jest w drugą stronę, stąd moje zaskoczenie, tak jakby wyjaśnienie pewnych kwestii, e, powiedzenie pewnych rzeczy wprost poprawi tą sytuację. Karty też mogą tutaj wskazywać na to, że w tym miesiącu możecie dostać um, jakieś deklaracje albo wyznania, których się wcześniej nie spodziewaliście. Inna sprawa, że tutaj karty mogą po prostu pokazywać, że nie spodziewaliście się sympatii z czyjejś strony. Raczej mogliście, jeszcze jedna rzecz, karty mogą tutaj pokazywać, że spodziewaliście się po kimś czegoś negatywnego, byliście raczej nastawieni do kogoś negatywnie, a w tym miesiącu okaż- okaże się, że ta osoba jest inna niż przypuszczaliście. Fajne też w tym miesiącu to, co się tutaj pokazuje. W ogóle całość tego przekazu jest bardzo dobra. Taka aż zaskakująca. Wy jesteście ostatnim znakiem, który realizuję w tym miesiącu i muszę powiedzieć, że to jest jedno z najlepszych czytań, jeżeli chodzi o miesiąc wrzesień, bo tutaj tak naprawdę nie ma żadnej fałszywej energii. No tak jak mówię, tak, ten księżyc bywa czasem problematyczny, tak, bo on Bo on mówi o tych właśnie wychodzących tajemnicach, różnych y, weryfikacji pewnych rzeczy y, i one zazwyczaj potem powodują to, że, że te konsekwencje są negatywne, przykre i te tajemnice, które wychodzą bardzo często to są rzeczy, które, które nie, nie działają korzystnie, jeśli chodzi o daną sytuację, czy o, jeśli chodzi o daną relację. Natomiast tutaj karty pokazują coś totalnie przeciwnego. Chyba że, tak jak mówię, wy się nie spodziewacie czyjejś sympatii albo tego, że ktoś będzie tutaj chci- chciał się z wami w tym miesiącu dogadać. Natomiast bardzo mocno się tutaj pokazuje, pokazuje w tym miesiącu pojednanie i uspokojenie sytuacji.
Inna sprawa, że tutaj karty mogą mówić o waszej pewnej nieufności wobec kogoś, bo też karta księżyca to też jest tą pewne wątpliwości nasze wewnętrzne, tak? Pewne może takie poczucie, że może nie do końca możemy komuś ufać. Natomiast z drugiej strony nie ma tutaj na szczęście maga, nie ma diabła, nie ma y, siódemki mieczy, które świadczyłyby o tym, że jakieś pojednanie ma bardzo mocno drugie dno, tak? Ktoś ma ukryte zamiary, cele, próbuje wykorzystać, oszukać. Raczej tutaj karty mogą pokazywać po prostu, że wcześniej, w, jeżeli chodzi o tą znajomość, albo jakaś się wytworzyła niechęć, albo po prostu pojawiły się pewne tajemnice, nieścisłości, albo jakaś separacja, albo jakiś taki utrudniony kontakt, tak? Ktoś się mógł jakby separować, pewne rzeczy, o pewnych rzeczach nie chciał mówić. I tak jakby tutaj karty pokazywały, że ktoś wam wreszcie pewne rzeczy wytłumaczy, co wcześniej było trudne. Albo ktoś po prostu miał jakiś problem, z którym chciał się uporać sam, nie chciał was do tego mieszać, dlatego że strzelce to też jest taki znak, który no jak mu zależy, to on się zaangażuje, tak? On będzie chciał tutaj pomóc. Też zazwyczaj strzelec to jest taki znak pełen inicjatywy, działania, charyzmy i tak dalej. Więc tutaj karty mogą po prostu wskazywać na to, że ktoś może chciał uniknąć was mieszania w jakąś sprawę, w jakiś temat albo w jakiś problem. W związku z tym pewne rzeczy starał się ukryć albo przemilczeć w tym miesiącu, chce po prostu powiedzieć jak było, powiedzieć pewną prawdę. Inna sprawa, że karty tutaj mogą wskazywać, że wyjawienie jakiejś prawdy właśnie doprowadzi do pojednania pomiędzy wami, uspokojenia sytuacji. Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli jesteście w relacji, karty tutaj mogą wskazywać na to, że partner może szykować wam w tym miesiącu jakąś niespodziankę, jakąś niespodziewaną wycieczkę albo jakąś randkę. I też karty bo tutaj mogą wskazywać na to, że podczas tego, tej wycieczki, tego spotkania, tej wyprawy, tak, czy też tej randki, no w dwójce kielichów będzie chciał albo wam coś wyznać, albo poprawić relację waszą, tak, zrobić coś miłego dla was. Też karty mogą tutaj wskazywać na to, że sobie uświadomicie. Jeżeli w ostatnim czasie yy, wydawało wam się, odczuwaliście, że partner coś ukrywa, to może faktycznie tak być, ale to przepraszam bardzo, może być yy, niespodzianka dla was. Albo jakaś, mówię, zaproszenie na jakąś wycieczkę, wyprawę, wypad. Jeśli chodzi o tło, tutaj też jest w ogóle, nie wiem, wy tutaj, wam się tutaj pokazuje naprawdę bardzo dobry miesiąc.
Tak jak mówię, aż ciężko yy, o jakiekolwiek ostrzeżenia, bo w niektórych na przykład były jako rada jakieś ostrzeżenie, tak, albo w tle gdzieś coś się pojawiało. As kielichów, królowa buław, trójka pentakli. Yy, trójka pentakli, moi kochani, jest kartą dobrej kooperacji, dobrej współpracy, yy, dobrej atmosfery wokół, fajnego współdziałania z ludźmi. Karty tutaj mogą pokazywać, że w tym miesiącu możecie robić jakiś ważny projekt, realizować jakiś ważny cel i tutaj, jeżeli chodzi o osoby, z którymi będziecie współpracować, to to będzie przynosiło korzyść i wam, i tym osobom, tak? Będzie ułatwiało. Też otoczenie może tutaj wam załatwienie pewnych spraw w tym miesiącu ułatwić. Królowa buław, wasza energia, jeżeli, jeżeli to jest właśnie wasza energia, stricte to ta karta może mówić o tym, że w tym miesiącu będziecie pełni wigoru, zaangażowania, energiczni, charyzmatyczni, przekonani co do własnych racji, walczący o to, co dla was istotne, w dobrym samopoczuciu. Jeżeli natomiast to jest energia z zewnątrz, to to może mówić na przykład o innej kobiecie z trygonu ognia, czyli barana, lwa lub strzelca, które może być w tym miesiącu dla was istotne. Bardzo często to też jest karta szefowej. As kielichów natomiast to jest karta albo docenienia, bardzo często to jest ym, karta zauroczenia, ja, to, ja to, tą kartę tak nazywam. Natomiast tutaj karty po prostu mogą wskazywać, że albo będziecie docenieni w tym miesiącu przez y, jakąś kobietę nad wami, tak to nazwijmy, jakąś, nie wiem, szefową, koordynatorkę projektu, kierowniczkę i tak dalej. Też karty mogą tutaj wskazywać, że w tym miesiącu um, dzięki, nie wiem, czy to chodzi o miejsce pracy, jakby dzięki pewnej współpracy rozwinie się jakaś fajna relacja. Tak jakbyście, nie wiem, w pracy zaczęli się, um, nie wiem, czy macie jakiegoś nowo, nowego współpracownika, czy, czy jeżeli chodzi o dobrą współpracę, może być tak, że jakaś relacja zawodowa może stać się częściowo też prywatną, tak? Czyli niby w pracy przyjaźni nie ma, ale ja się z tym nie zgadzam, bo No bo po prostu doświadczyłem tego, że, że i w pracy można mieć przyjaciół. Co prawda trzeba raczej uważać, wiadomo, każdy ma swoje aspiracje, swoje ambicje, swoje cele. No jest tak ten świat niestety skonstruowany jak jest. No myślę, że na ten temat nie będziemy tutaj dywagować. Natomiast tutaj karty mogą po- pokazywać także to, że w tym miesiącu w pracy um, dzięki dobrej kooperacji popatrzycie na kogoś bardzo, z bardzo dużą życzliwością, serdecznością i w drugą stronę. Inna sprawa, że tutaj karty mogą wskazywać, jeżeli chodzi o relacje, to się bardzo mocno pokrywa w ogóle z lewą stroną po raz kolejny. E, możecie też z partnerem robić coś dla ważnego w kontekście waszej wspólnej przyszłości. Nie wiem, czy, czy tutaj... Ja bym się też nie zdziwił, gdybyście tutaj mieli w planach albo w tym miesiącu robili jakiś remont, albo coś mieli do zrobienia wspólnie w kontekście jakości waszego życia albo waszej przyszłości, bo trójka pentakli bardzo często też jest kartą um, kombinowania pod kątem przyszłości. I tutaj karty tak jakby mówiły, że jakaś Współdziałanie z partnerem może przynieść bardzo dużo korzyści, ale także popatrzeć, pozwolić popatrzeć na partnera w inny sposób. I też zobaczyć, że partner też was wspiera. Jeszcze jedna rzecz, o której mogą tutaj mówić karty. Jeżeli as kielichów jest energią waszą, karty mogą pokazywać, że sobie w tym miesiącu uświadomicie, ile wy e, jesteście w stanie zaoferować jako wy, tak, jako tutaj jeżeli chodzi o wasze kompetencje, wasze umiejętności, wasz charakter swojemu otoczeniu. Karty też mogą pokazywać, że zobaczycie swoje możliwości, jeżeli chodzi o jakąś współpracę. Docenicie sami siebie. No, bardzo często jest tak, że jeżeli jesteśmy ambitni, tak, to bywamy wobec siebie krytyczni. Natomiast tutaj karty mogą pokazywać, że dzięki realizacji jakiegoś projektu, celu albo jakiejś kooperacji, współpracy zobaczycie, ile tak naprawdę wy sobą oferujecie, ile, jakie macie możliwości, jakie zdolności, jakie talenty. Jeżeli chodzi o kartę radę, szóstka pentakli jest to karta równowagi w dawaniu i braniu. No i ta energia może radzić no, po prostu na ten miesiąc, że to, co jest wam dawane, to żebyście na to reagowali, tak żebyście widzieli, żebyście pilnowali pewnej równowagi. Jeżeli chodzi o wasze współpracę, jeżeli chodzi o wasze relacje. Ale druga rzecz, o której bardzo ważna, o której może mówić ta szóstka pentakli, to jest karta prezentu. I tutaj karty mogą wskazywać, że jeżeli ktoś, tak, ja bym tutaj skłaniał się ku, ku partnerowi przede wszystkim, chce zrobić coś dla waszej relacji, to żebyście umieli przyjąć prezent, jakieś docenienie od partnera, komplementy, tak. Karta ta też może radzić właśnie, żeby pracować nad przyjmowaniem komplementów, prezentów. Może być tak, że po prostu w tym też macie problem, tak, że jakaś, no wasz charakter, pewna skromność na pewne rzeczy wam nie pozwala, albo nie czujecie się komfortowo. Łatwiej jest wam wyciągnąć dłoń i komuś coś podarować, niż coś od kogoś przyjąć. Natomiast jeżeli chodzi o tło, ta karta może mówić, ta szóstka pentakli może mówić o tym, żebyście też, jeżeli zostaniecie w tym miesiącu w jakiś sposób docenieni, dodatkowo wynagrodzeni, żebyście, moi kochani, nie mieli obiekcji przed tym, żeby z tym, porad- z tym docenieniem, tak, czy też dodatkowymi środkami materialnymi, po prostu czyjąś hojnością, żeby z tego skorzystać, tak? Dlatego, że tak jak mówię, szóstka pentakli jest kartą przyjmowania prezentów. Jako, jeżeli miałbym tutaj już podsumować całość tego przekazu, tego miesiąca, karty tutaj pokazują bardzo mocno wychodzące na jaw informacje. Z waszej perspektywy one mogą być istotne. Szóstka mieczy, tak jakby pewne rzeczy, raczej pewne informacje, pewne wiadomości, które będą do was w tym miesiącu przychodzić, wprowadzały spokój i na zewnątrz, i wewnątrz was.
Natomiast dwójka kielichów, tak jak wcześniej już powiedziałem, karta pojednań, karta dobrych atmosfery, też karta pewnych zobowiązań. Karty tutaj mogą wskazywać, że partner w tym miesiącu, jeżeli wcześniej odczuwaliście, że partner coś ukrywa, to sobie w tym miesiącu pewne rzeczy wyjaśnicie, nastąpi spokój, no i przede wszystkim, że partner będzie się wam też tutaj starał udowadniać swoje zaangażowanie. Mogą też pa- paść tutaj, tak jak wcześniej już powiedziałem, pewne, po pierwsze, pewne wyzwań, wyznania, pewne deklaracje, także związane z przyszłością. Też jakby relacja będzie w tym miesiącu też może naprawiana. Partner też wam może tutaj zaproponować, może się okazać, że po cichu planował albo jakąś randkę, albo jakąś wyprawę. Może wam tutaj po prostu zaproponować jakąś wspólną wycieczkę, tak? Jakąś mobilność. Karty też mogą tutaj pokazywać, że nie, spodzie- nie spodziewacie się jakiejś dłoni wyciągniętej do was w tym miesiącu na zgodę. To, co pozytywne, nie widać tutaj. Karty nie ostrzegają przed pojednaniem się z tą osobą, która będzie chciała się z wami tutaj w tym miesiącu pojednać, przeprosić, wyjaśnić pewne kwestie. Karty też mogą tutaj wskazywać, że w szóstce mieczy, czyli karcie mobilności, możecie w tym miesiącu mieć możliwość coś zobaczyć z innej perspektywy. Uświadomić sobie coś ważnego. Poniekąd zawsze się mówi, że podróże kształcą, tak? Natomiast tutaj karty mogą pokazywać, że jakaś mobilność może wam pomóc sobie troszeczkę inaczej poukładać w głowie. Jeżeli chodzi o tło, trójka pentakli, tak jak wcześniej już powiedziałem, dobra kooperacja, bardzo prawdopodobne, że z jakąś kobietą z trygonu ognia, czyli waszego trygonu. Karty też mogą pokazywać, bo bardzo często jest to karta szefowej, docenienie w pracy. Karty też mogą pokazywać, że w tym miesiącu coś, jakiś ważny cel uda wam się, ale najprawdopodobniej nie, nie samemu, z pomocą kogoś innego zrealizować. Karty też mogą wskazywać docenienie was przez kogoś lub was samych przez was samych, tak? Czyli um, tutaj po prostu powiedzenie sobie wprost, ty to jesteś zdolny, zdolna, tak? Ty to jednak potrafisz. Karty też mogą tutaj właśnie pokazywać to, że wy popatrzycie po prostu w tym miesiącu na siebie z dużą życzliwością, zrozumieniem i docenicie sami siebie. Jeżeli chodzi natomiast o radę, po pierwsze pilnowanie równa, równowagi w dawaniu i braniu, także jeżeli chodzi o nasze zobowiązania zawodowe, czyli ile, um, trochę taka, troszeczkę tak jakby jaka płaca, taka praca. Natomiast tutaj karty nie mówią o tym, żeby ktoś w, jakiś, w jakikolwiek sposób próbował was zawodowo czy też finansowo w tym miesiącu skrzywdzić. Dlatego też będę się przede wszystkim skłaniał do tego, żeby w tym miesiącu skupić się na tym, jak przyjmujemy komplementy, prezenty, jak, czy nasza skromność wam nam na pewne rzeczy pozwala, tak? I tutaj w tym miesiącu warto by było się skupić na tym.
Jak podchodzicie do różnego rodzaju wyróżnień, pracować nad tym, żeby lepiej sobie radzić tak naprawdę, jeżeli chodzi o, o przyjmowanie czy prezentów, czy komplementów. Ta karta też może tutaj wskazywać na to, że jeżeli w tym miesiącu będzie wam coś oferowane, jakiś dodatek, jakaś premia, jakiś prezent, no to warto chyba to w szóstce pentakli będzie przyjąć. Tym bardziej, że tak jak mówię, w całości tego miesiąca, poza kartą Księżyca, nie ma żadnych kart, które budziłyby jakiekolwiek moje wątpliwości, a i ta karta Księżyca w tym miesiącu nie jest obstawiona przez energię stricte ostrzegające przed kimś, przed czymś, przed jakimiś tajemnicami, wieżami, cud- innymi cudnymi energiami. Tylko ona pokazuje, że chyba że wy też jeszcze jedna rzecz, o której karty mogą tutaj mówić, możecie sobie uświadomić czyjąś bliskość albo czyjeś życzliwe, prawdziwe intencje w waszym kierunku, jeżeli wcześniej mieliście, tak, mieliście takie oczekiwania. Może do was też pewna, yy, pewna rzecz dotrzeć, jeżeli chodzi o jakąś waszą relację. Może tak ktoś robił coś, co wam się nie do końca podobało, a w tym miesiącu na przykład sobie możecie uświadomić, że on to robił dla własnego, dla waszego dobra. Um, tylko może nie do końca w taki sposób, który wam odpowiadał, albo w, tro, w troszeczkę taki pokrętny, albo wy gdzieś może nie, nie potrzebowaliście, nie chcieliście czyjejś pomocy, tak, czyjegoś wsparcia, jakby nie rozumieliście czyjegoś działania, a w tym miesiącu wy sobie po prostu uświadomicie, po co ktoś coś robił. Co może być też dobrym, dobrą podstawą do pojednania. I to tło też jest tutaj, moi kochani. Też jeszcze jedna rzecz. Jakaś współpraca może przynieść wam bardzo dużo radości. Bo as kielichów to jest poczucie też spełnienia, tak? Miłości własnej, miłości zauroczenia wobec kogoś, ale też poczucie spełnienia. Też karty mogą pokazywać, że w tym miesiącu, w połączeniu tych dwóch kart, rozpoczniecie jakąś nową, fajną współpracę, bądź na przykład może się pojawić jeszcze jedna rzecz, może się pojawić w waszym na przykład zespole, miejscu pracy nowa osoba, z którą będziecie świetnie, wasze energie będą fajnie rezonować i wam się po prostu będzie dobrze współpracowało. Najprawdopodobniej bardzo szybko wyczujecie tą osobę i nastawienie do was, to jaką ta osoba ma energię, a tutaj no, moi kochani, bardzo często się uważa, że trzeba być takim, wiecie, praktycznym, bardzo takim odpowiedzialnym, obowiązkowym i z kim by się nie pracowało, to trzeba, to trzeba tak czy inaczej z tą osobą no, współpracować, pewne działania podejmować, tak? Natomiast no, zawsze będzie tak, że też te czynniki personalne będą istotne. Z jedną osobą będziemy dogadywać się świetnie, będziemy lgnąć do siebie, tak? A z drugą nie. Tutaj karty mogą po prostu pokazywać, że z kimś współpraca w tym miesiącu będzie układała się świetnie. Naj-, bardzo prawdopodobne, że to ktoś, jest to ktoś nowy w waszym otoczeniu, albo będzie to ktoś nowy w waszym otoczeniu, z kim będziecie tutaj super współpracować. Bardzo prawdopodobne także, że w tym miesiącu będziecie mieli do wykonania wspólnie jakiś, jakiś projekt, jakieś zadanie, jakiś cel do zrealizowania. I tak jak wcześniej już powiedziałem, szóstka pentakli, raz, równowaga w dawaniu i braniu oczywiście, to jest zawsze bardzo istotne. Mam wrażenie, że to jest coś uniwersalnego, tak? Ja w ogóle mam, uważam, że jeżeli chodzi o relacje, to trzeba stosować efekt lustra, tak? Trzeba zwracać uwagę, jak nas to ktoś traktuje i mniej więcej odpowiadać tym samym. Na, natomiast jeżeli chodzi o drugie znaczenie, karty tutaj mogą wskazywać na to, że czyjaś hojność, czyjaś szczodrość, czyjaś życzliwość w tym miesiącu w waszym kierunku może być tutaj i warto by było tutaj, no, przyjąć to. Jeżeli, i myślę, że jeżeli chodzi o ten miesiąc, moi kochani, to to to, co najważniejsze, to już tutaj zostało przekazane. Moje kochane strzelce, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.